Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. W tym filmiku zajmiemy się wymianą drzwi prawych z przodu naszego bohatera i naprawimy przy okazji podnośnik szyby, bo też jest uszkodzony. Więc mamy troszkę dzisiaj roboty do rozkręcenia. Musimy rozebrać najpierw rozbiorę drzwi, uwolnię całą instalację, zdejmę szybę, lusterko i dopiero później przełożę same, same drzwi puste i dalej będę zbierał. Także zapraszam do, do obejrzenia. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji tego kanału. No i nie przedłużamy, zaczynamy zabawę. I tak, oto nasze drzwi. Pokrótce, co będziemy dzisiaj robić. Zdejmujemy nasze, nasz podnośnik, uwalniamy całą instalację przede wszystkim, bo i tak ten cała, cały podnośnik mamy nowy. Tutaj też jest ten jest uszkodzony. Dobra, później musimy rozkręcić tutaj ten boczek i odłączyć wtyczkę od naszej instalacji, która leci do drzwi, żeby ją w całości wyjąć, bo musimy ją przełożyć na nowe. Oczywiście demontaż naszego lusterka. Musimy wyciągnąć szybę. No i tyle. A czemu to wszystko robimy? Bo nasze drzwi trochę się rozeszły. Mamy tutaj piękną korozję. Tak ot. Piękna sprawa. Możemy zobaczyć, co tam się dzieje w tych drzwiach od środka nawet. No, tak to wygląda. No, więc ja będę kręcił. Będę co tam wstawiał jakieś komentarze, ale w większości staram się szybko to nagrać, żeby filmik nie trwał na godzinę. Ściągamy nasze lustereczko. Ono tutaj jest na wcisk montowane. O. Mamy kosteczkę, nie zapominamy. I gotowe. I mamy tutaj jedną Torx, chyba trzydziestka.
Delikatnie, powolutku. O, no i lusterko mamy wyciągnięte. Zdejmujemy naszą osłonkę. Ok. No i tutaj musimy odpiąć interesującą nas kosteczkę. To mamy tą wiązkę. To jest ta kostka u góry tu. Jedna. I to jest kostka naszego zasilania. Tak, jeszcze ta kostka. To jest, są nasze głośniki. Tak to wygląda. Więc trzeba będzie uwolnić te dwa piny, ten i ten, żeby móc to wyciągnąć, a później z powrotem przełożyć. pięć i pin numer sześć. Dobra, no to zaraz je uwolnię i lecimy dalej. Wiązkę tutaj już wyciągnąłem. Tak jak mówiłem, trzeba wypiąć tylko te dwa piny, bo on przychodzi w inną wiązkę. No i ta nasza wiązka sterująca. To już mamy. Mamy tutaj zamek zamocowany, te płyty oryginalnie, więc wykręcam razem z zamkiem, bo i tak go trzeba przełożyć, więc od razu razem z podnośnikiem wyjmiemy też zamek, wszystko hurtem.
Nie wiem, co było przyczyną na razie. Natomiast y, szyba jest przykręcona do podnośnika, natomiast y, silniczek kręci osobno. Nie reaguję, więc musiałem. Y, no i tutaj żyłka była na tyle popuszczona, że bez problemu ją tu wyciągnąłem, po prostu przyciąłem, żeby zluzować cały mechanizm. Szybę już zapuściłem ciut niżej. Teraz ją odczepię od mechanizmu, przykleję i będziemy ściągać naszą obudowę. Zobaczymy, co w tym przypadku było przyczyną niedziałania tego naszego, tej naszej szyby. No i teraz powinno nam już ładnie wyjść.
O. I będzie okidoki. Dobra, mamy nasz podnośnik w komplecie. Zamyczek. I patrzymy, co było przyczyną naszego niedziałającego. O. Dobra. I tu mamy właśnie przyczynę. Się zerwał linka, się tu zaklinowała i podnośnik był w pozycji samego góry. Nic nie dało zrobić, więc wymieniamy. Teraz muszę wyjąć szybę i będę przekładał drzwi. Teraz wyjmiemy sobie szybę. Nic trudnego. W odróżnieniu od tylnych drzwi, gdzie trzeba rozebrać listwy dekoracyjne, owiewki i tak dalej. Tutaj musimy tylko go obrócić i już mamy go na wierzchu. Tada! Żeby zrobić to w miarę delikatnie, żeby ją nie wygiąć. No. Tak. No i mamy ładniutką listwę dekoracyjną zdjętą. Żeby zdjąć nasze drzwi, musimy przede wszystkim odkręcić tu dwa, dwie śruby mocujące drzwi i rozłączyć tutaj. Pod tym kapslem mamy nakręteczkę. Mhm. Aha. Nie zapomnijmy później to znaleźć. I mamy tu nakręteczkę. Tu jest nakręteczka bodajże, a tu dwie śruby, więc tak, odkręcamy śruby najpierw na dole i zdejmujemy drzwi. Odkręciłem, e, więc teraz tylko je do góry i zdejmujemy. I powinno nam zejść, proszę bardzo. Drzwi nie mamy. Odstawiamy. Dobra. Niestety muszę przełożyć mechanizm mocowania tutaj Ten mechanizm mocowania z tych drzwi do nowych, bo jest troszkę inny. Tutaj jest bolec a, i nakrętka od spodu, a tam jest bolec i, na, i śrubą się przykręca e, od boku. Więc tutaj to muszę przełożyć jeszcze na nowe. A tak drzwi mamy postawione, także zaraz zabieramy się za wieszenie nowych. Wam już zanudzać nie będę. Oto nasze nowe drzwi, ładniutkie. Nie będę zanudzać. Widzimy się, jak będziemy mocować podnośnik e, szyby. Dobra, ja założyłem już lusterko. E, popodłączałem, posprawdzałem wszystko. Okazało się, że ten zamek, który e, oryginalny, mia, ma problem z tym mikrostykiem pewnie. Miałem inny, też był problem, więc musiałem rozebrać jeden i po prostu przelutować. Jest ok. Także mamy już wszystko na naszej płytce i możemy spokojnie, powoli zmontować resztę. Podłączamy na samym początku od razu zamek. Ok. No i lecimy. Będziemy próbować wprowadzić to na miejsce, żeby wszystko stanęło nam pięknie, bez żadnych, miejmy nadzieję, problemów. Ok. Teraz tak instalację. Przeciągamy sobie tu do przodu. O. Zabieram te wszystkie. Aj. A tu jeszcze. O, jest przód. Dobra. Teks. Przekręcimy nasz zameczek. O, to weszło, weszło. Dobra. I tak, możemy przykręcić szybę naszą. Ok. Szybę mam przykręconą.
Złapiemy tu. Ok. Okay. I zobaczmy, czy nam działa podnośnik. Informacja na full fisie jest. Drzwi otwarte. Zapłonik i góra. Jest git. Działa. A więc e, wymianę drzwi i naprawę podnośnika ze strony pasażera z przodu mamy załatwione. Teraz już mamy wszystkie drzwiczki sprawne, wszystkie podnośniki, wszystko hula. Także będziemy się cieszyć e, normalnym użytkowaniem. Już nie trzeba będzie skakać i otwierać poszczególne drzwi ręcznie czy coś w, w tym temacie. E, dziękuję bardzo Wam za obejrzenie tego filmika. E, zapraszam do skomentowania. E, powiedzcie, jak to wyglądało, czy w ogóle to widać było wszystko, czy to e, następnym razem muszę jakoś bliżej stawić tą kamerę. Nie wiem, także czekam na Wasze komentarze. E, nowych widzów zapraszam do subskrypcji, do postawienia kciuka i do następnych filmów. Trzymajcie się, hej!